Nad uśpioną Galileą światły mroku skrą przecięło i poniosło wieść po świecie: Pan się rodzi w Nazarecie, Pan się rodzi w Nazarecie. Niech kto żyw koszulę wdzieje i podąża do Betlejem. Tam na sianku wśród bydlątek życie boski ma początek, życie boski ma początek. O radosna wieść, o radosna wieść, nieście wieści tej zarzewie, tym, co w lęku, w bólu, w gniewie. Idźcie wszyscy do kołyski oddać cześć. Idźcie wszyscy do kołyski oddać cześć. Rzymskiej mocy posąg lity jeszcze światłem lśni odbitym, lecz nie pojmą zimne bryły, że bezsilna władza siły, że bezsilna władza siły. Bez legionów, twierdz i złota świat odmieni Król Żywota. Pan oraczy i pasterzy, co w człowieka świętość wierzy, co w człowieka świętość wierzy. O podniosły hymn, o podniosły hymn, głoście hymnu tego tony, trwożnym, słabym, poniżonym. Nieście dzięki do stajenki, runie Rzym. Nieście dzięki do stajenki, runie Rzym. Na bezdroża uroczyska gwiazda jak drogowskaz błyska, poprowadzi w kraj nieznany trzy królewskie karawany, trzy królewskie karawany. I w zdumione zajrzy twarze, gdy im cel podróży wskaże. Padną władcy na kolana, uznać w Synu Cieśli Pana, uznać w Synu Cieśli Pana. O szczęśliwa noc, o szczęśliwa noc, pobłogosław Jezu plemię w krwi zrodzonych na cierpienie. Królom, łykom, śmiertelnikom daj nam moc. Królom, łykom, śmiertelnikom daj nam moc.